Nowy iPhone, fura, rower, ciuszki, wakacje.
Nie dla ciebie. Też nie. Nie możesz mieć. Musisz oszczędzać. Oj nie.
O czym dzisiaj powiemy?
Ruch F I R E.
A także o tym, jak umrzeć z zerem na koncie.
Cześć, tu Niefinansowi, czyli Tomek i Maciek. Dzisiaj zderzamy ze sobą dwa totalnie skrajne podejścia do pieniędzy, czyli ruch F I R E i Die With Zero.
Ruch F I R E, niezależność finansowa i wcześniejsza emerytura. Ruch F I R E mówi Ci o tym, jak właśnie to osiągnąć, jak pójść na tą wcześniejszą emeryturę. Skupia się na odroczonej gratyfikacji. Co to oznacza? Oznacza, że jeśli masz teraz coś sobie kupić, zastanów się dwa razy, czy na pewno to potrzebujesz.
Stop spending your money on stupid shit.
Jeśli chcesz jechać na jakiś fajny wyjazd, może zostaw sobie te pieniądze, może pojedziesz na ten wyjazd później. Później, kiedy będziesz na tej emeryturze. W ekstremalnym odcieniu tego ruchu, y, emeryturę osiągasz w wieku czterdziestu lat i następnie już nie pracujesz i żyjesz sobie.
Ty, no sorry, ale brzmi to mega smutno.
Wiem, brzmi to mega smutno, dlatego odpowiedzią na Twoje rozterki może być ruch Die With Zero, a właściwie książka o tytule Umrzyj z zerem na koncie. Ona natomiast gloryfikuje natychmiastową gratyfikację, czyli jeśli masz ochotę coś kupić, kupuj. Jeśli masz ochotę pojechać na te wakacje, jedź na te wakacje. Miej przyjemność życia. Ważnym elementem jest tutaj koncepcja, że być może jeśli będziesz starszy, jeśli będziesz już na tej emeryturze w ruchu F I R E, nie będziesz miał siły robić tych, e, wszystkich fajnych rzeczy. Więc rób je teraz, póki jesteś zdrowy, póki jesteś młody i korzystaj z życia. Maciek, e, nie spodobał Ci się ruch F I R E.
Wiesz co, ja, ja przede wszystkim nie lubię wszystkich takich ram, w których musisz się poruszać. Ruch F I R E to są dwie rzeczy, czyli niezależność finansowa, masz ten Financial Independence, a druga rzecz to jest Retire Early, czyli wczesna emerytura. Ja nie chcę iść na emeryturę, ja chcę, ja chcę zasuwać, ja chcę coś robić. Nie chcę, żeby ktoś mi kazał iść na, jakby w ramach modelu, który ma być, najpierw mega, mega, mega dużo oszczędzać, a potem nagle mam iść na emeryturę i co ja mam wtedy robić?
Coś, e, co mogłoby Tobie pasować, to jest, e, Barista F I R E. To jest odmiana F I R E, która polega na tym, że oczywiście dalej oszczędzasz, ale nie tak ekstremalnie. Ograniczasz tą konsumpcję, ale nie tak ekstremalnie. I przechodzisz w wieku czterdziestu do pięćdziesięciu lat w taki tryb pracy mniej stresującej. Może być to praca na pół etatu, może być to praca w jakiejś innej branży właśnie mniej stresującej. Czy taki typ F I R E by Ci odpowiadał?
Nie. Nie, ja, ja w ogóle mam inne podejście. Ja, ja, ja wierzę bardziej w takie mikrodozowanie sobie przyjemności na, na co dzień, niż zasada na typu oszczędzam dwadzieścia trzydzieści lat swojego życia na full, żyję jak asceta, nie korzystam z niczego, a potem nagle mam wielki relaks. Ja już tego relaksu nie potrzebuję. To ja, ja wolę sobie dozować trochę, trochę na co dzień.
No to mamy tyle teorii. Tomek, jakie jest twoje spojrzenie na te oba systemy?
Ja jednak głosuję za Die With Zero, umrzyj z zerem na koncie. Co prawda oszczędzanie i taka ograniczona konsumpcja jest mi bliskie, ale jednak hedonistyczna strona mojej osobowości często przejmuje stery i lubię sobie coś kupić fajnego.
Wiesz co, ja patrzę na nie w ten sposób, że tak. F I R E, super, ten koncept Financial Independence, każdy powinien o tym myśleć. Retire Early, nie chcę wcześniejszej emerytury. To jest dla mnie absurd, to w ogóle odrzucam. Samo takie oszczędzanie dla oszczędzania, ono się może sprawdzić, jak masz, jak jesteś sam, jak jesteś, wiesz, dwudziestolatkiem i, i zaczynasz odkładać, jak świetnie zarabiasz i zaczynasz odkładać, nie wiem, mieszkasz taniej, mieszkasz u rodziców. Ten koncept jest absurdalny w wykonaniu, a szczególnie w Polsce, kiedy masz rodzinę.
Tak, ten stopa oszczędności na poziomie siedemdziesiąt procent wydaje mi się nierealna dla większości gospodarstw domowych w Polsce.
Stać się na odkładanie siedemdziesiąt procent, to ty nie masz żadnego, to ty na niczym nie oszczędzasz, to po prostu zajebiście dobrze zarabiasz, nie?
Potem,
Ja mam pieniądze, kiedy tylko chcę.
potem córeczka cię prosi, tato, kup mi lizaka w tym sklepie, a ty nie, nie, bo ruch F I R E, będziemy na emeryturze w wieku czterdziestu lat.
Ruch F I R E. No taka prawda, no. No dobra, ale jak potrzebuję na coś niespodziewanego kasy, jaki jest mindset ten Die With Zero versus takie rzeczy niespodzianki?
Die With Zero podkreśla to, że musisz planować swoje finanse.
Czyli planuję wyjazd na Malediwy, to jest Die With Zero.
Planujesz wyjazd na Malediwy, no i jeśli cię na niego nie stać, to nie idziesz na te Malediwy.
No ale muszę to wydać, no przecież Die With Zero.
Die With Zero, czyli musisz umrzeć zero, a nie znaczy to, że masz mieć zero na koniec każdego miesiąca.
Czyli chcesz, chcesz mi powiedzieć, że Die With Zero jako koncept, tak, tak na koniec, to on dotyczy tego, żeby po prostu nie oszczędzać na siebie, ale nie być debilem finansowym, tak?
Właśnie na koniec myślę, że oba ruchy, obie, obie koncepcje skłaniam się do tego, że po prostu nie bądź debilem finansowym.
Nie mogę się nie zgodzić. Co może wziąć z F I R E? Co każdy powinien wziąć z F I R E, to jest ta niezależność finansowa. Temat emerytury. Ty byś chciał iść wcześniej na emeryturę?
Nie chciałbym iść wcześniej na emeryturę.
Ani ja. Może ty, nie wiem. Nie wiem, kto chce iść wcześniej na emeryturę. Emeryt. Teraz masz drugą, drugą rzecz, Die With Zero, czyli wydawanie na siebie. To nie jest motyw dotyczący tego, rozpieprz każdą kasę, jaką dostaniesz, jeżeli na kredyt, YOLO, tylko to jest, pozwolę sobie na korzystanie z pieniędzy. Chcę wyko-, przełożyć je na moje doświadczenia.
Wybierz z obu koncepcji to, co tobie najbardziej odpowiada.